Cześć, witam was z tej strony Abraham Adamus i znowu was przepraszam, że nie było dawno odcinków. No dobra, ale wrzucę, nie? E, I tak, to jest drugi odcinek z Warframe'a. Właśnie tutaj, jak widzicie, mam nową postać, Valkyr. I czekajcie, Adolf. Czekajcie, ja tu muszę... O Jezu. Teraz Adolf jest słaby taki. O Boże. Ile? E, wiecie co? Wydaje mi się, że Adolfa zostawimy w spokoju. E, zostawimy go na razie. Teraz damy może tego drona. Hmm. Dobra, tutaj. Ulepszmy naszego drona. Przekierowanie i regeneracja. Fajnie. Cześć. Dobrze. Teraz powinniśmy... O! Na szczęście złoty nam się trafił. Dobra, ulepszymy może troszkę. Mamy jakieś rdzenie fuzyjne? E, no, nie mamy. Duplikaty. Może to się kiedyś przyda. A, to to. Zbieracz. Już mam dużo tych zbieraczy, tak więc... Druga ranga. Yy, uszkodzenia wewnętrzne. Już. Dobra, i co tutaj? Dobra, już tyle zostawiłem sobie. No proszę czekać, no proszę czekać. Dobrze, teraz naszego drona mamy ulepszonego. Ups, chyba się wyrymowało, albo nie. Jak możecie zauważyć, ja, ja tutaj... Yy, wiem, to wygląda na taką słabą postać, jak możecie zauważyć, ale <laughs> uwierzcie, że to yy, <laughs> masakra jest totalna, gdy yy, te, post tego Warframe'a, yy, jego mocy się użyje. I zobaczmy sobie. A w zasadzie mógłbym...
A nie, coś tutaj. Ja w ogóle mam... Rubiku. Hmm, poczekajcie. O, to karabin jest jakiś. No, to tam... Uuu. Kupujemy schemacik, tylko jeszcze pakietu polimeru brakuje. Uhuhu. Będzie fajnie, tylko... Dobra, i już pyk. E, e, gdzie, czekaj, gdzie były pakiety polimeru? Na Wenusie i na Merkury. Może pójdziemy na Wenusa. Gdzieś na jakąś taką pierwszą, lepszą misję. E, eksterminację możemy zrobić. Eksterm-, eksterminację sobie zrobimy. Ja nie chcę... Czekajcie, ja sobie muszę tylko... Tylko ja na razie, bo ja nie chcę tu nikogo innego. Żadne mi tu wyszukiwanie drużyny, ja na razie sam będę. Przecież nie dam rady to. Zobaczycie, jaki jest z tym, jaka masakra w ogóle z Walkerem. Nie wiem, ja mówię na niego Walker, ale... Nie wiem, bo chyba tak się czyta, nie? Frakcja Korpus.
Eliminate all Corpus threats.
Tak mało? Nie, to w zasadzie to... Ja na razie tej zdolności jeszcze nie pokażę.
They spotted you.
Ja tu chcę tylko pakiety polimeru. Dobra, szybko ich.
Eliminate all Corpus threats.
Patrzcie. To po prostu zwiększa obrażenia tej postaci jeszcze. To jest po prostu piękne, że to dla mnie łzy szczęścia. Że chce mi się po prostu ze szczęścia popłakać. Jak widzę tak, takie morderstwa. <laughs> Dobra, jedziemy. Energia. Pakiety polimeru to ja nie widzę. O, ale filler drone to filler drone dać, a polimer to niezwykle. Polimer, tak? Obwody. No dobra. Ojej, mam cele jak baba z wesela. I tu chyba jest szafka otwarta.
Co, już? Nie. Ale nie, to nie fair, ja to zgłaszam do prokuratury, nie? Że tutaj człowiek się stara. Ej, e, nie, ja się tak nie zgadzam, ja tu chcę ten. Błądów nie chcę. Pakiet polimerów dawać. Przecież to łatwo zdobyć, ej. Znaczy dostać oczywiście. Nie? Czekajcie, noga mi... Tru.
Heavy robotic signature detected. Lock and load.
Ja tutaj walkę wszystkich. O, chyba. Elektryczny, tak, ja też mam elektryczny. No, ulepszyłem, nie? Ja nie, właśnie te jeszcze karabinki muszę ulepszyć, bo na większe levele jak się tak nie za bardzo. Easy peasy lemon squeezy. No nie, no to nie fair, ja tu... No nareszcie pakiet polimerów. Nareszcie myślałem, że ja... Dobra, nie, już po was. Piękne. Ja lubię taką masakrę. Czekajcie. Gdzie jesteście? Śmierci nie unikniecie. A tutaj. A tamten. Siemaneczko. Taka dziewczynka, o, co tutaj biegnie tutaj. Ale nie, no nie fair, ja tu. Nie, przecież to łatwo zdobyć, ja się na takie chamstwo nie zgadzam. Nie wiem.
We've been locked out. Let's override the security.
O, mądre.
Override complete. Move on.
No, dron, strzelaj. Kurde, niewidomy, niewidomy. Ja cię zaraz pyknę. Nie ma. Nie, nie, muszę te właśnie pakiety polimerów zdobyć. Bida w kraju coś. Nie wiem, no co tak ostatnio wydałem te pakiety polimerów. Nie, no nie wierzę was. Ale patrzcie. Filler drone, tak. Filler drone próbka, tak. Ale pakiet polimeru nie. No. Shot wody taka. Nie, nie wierzę. Coś się przyś... Nie, bo ja tutaj się wkurzę i cheaty włączę. Do la la la. Tutaj. O Jezu. Dobra, gdzie jest ostatni? A, pociśniemy go normalnie. Teraz nagle tutaj Abraham nagrywa. Bo już wiecie, pomyślałem, że nakręcę, bo dawno nie było to. Dobra. Jeszcze nie ma. O, nie zgadzam się. A, no dobra. No ile zdobyliśmy tego polimeru? Chyba trzydzieści cztery.
Another job well executed.
Nie, czterdzieści jeden, kurde. Ja nie, nie wierzę w takie chamstwo.
If you want to have any chance of recovering Limbo, you have to find those proof fragments to complete the theorem.
A, bo z tym Limbo. Czekajcie, czy na pewno to było na Wenusie? Tak. No, na Wenusie to... Nie wiem, co tak mało. Czekaj, gdzie jeszcze te polimery można zdobyć? A wy...
Pupie. Dobra, zrobimy tu, bo mnie tutaj... Obrona. O, ma... O matko, przychwycenie, obronie jakieś. A dobra, czy może tutaj zrobimy jakąś misję? No to dawno, bo ja w ogóle na Merkury dawno nie robiłem. W ogóle nie robiłem. Nie wiem, może... Może na Wenusie, nie, bo... Mroczny sektor, wydobycie. Dobra, wydobycie zrobimy. Wydobycie zrobimy, ogarniemy wszystko. Czekajcie, dobra, nie ma. Why? Ej, bez kitu to wygląda jak...
An artifact has been located.
O, no nareszcie.
Proceed to the dig site.
Czekajcie, ja tu będę snajperem. Abraham snajper. Wow. Nie ma. Dobra, zróbmy Abrahama Ninja. Dobra. Dość tu. Putin.
Excavator is ready to go.
O Jezu!
Keep it powered and protected from enemy fire.
A, no bo tak, no. Pyk, już was nie ma. Pyk, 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 pyk. Pyk, już was nie ma. Pyk, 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 pyk. I pyk, pyk, pyk. <laughs> No ja to kocham. Pyk, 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 pyk. No, teraz mi pakiety polimeru na hoj. Teraz hopsalala. Jak tam już tutaj histerii użyję.
The scanner has picked up a target. Go to the dig site.
To fajnie. No nie zostawcie mi to! Dobra, nie, już koniec żartów.
Excavator has run out of power. Find a cell.
Jak ja was zabiję. Jak ja was nienawidzę. Mm, to...
Zdychać mi. Wstrzymano, bo kurde... In. A już se atakujcie, atakujcie se. Już możecie se.
Dig complete. Your hard work has just been rewarded.
O, no i rdzeń fuzyjny jest, kurde.
Extraction is now available.
O, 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 o.
Excavator deployed. Protect the unit while it extracts the artifact.
Gin, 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 gin. Ginąć macie tutaj. Wasza nowa robota to umieranie. O, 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 o. I po co, i po co? Jak wy przecież wiecie, że i tak zginiecie z mojej udrę, urę, ręki. Ręki nie, znaczy z shotguna. Jak i tak przecież to wiecie, to po co to robicie? Dla was, no. I na kij to wam. Jak przecież wiecie, że zginiecie, to po co wam to jest? Po co wam to jest? O i pyk, znowu rdzeń fuzyjny.
An artifact has been located.
Ja muszę.
Proceed to the dig site.
Polimery? Polimery, no patrzcie. Później polimery, nie, teraz tak. No na wydobyciu lepiej powinien zdobywać. Idziemy kwasem, ty szczujoty. Pyk, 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 pyk. A bijcie sobie to już. Trupo wy, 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 O, o, no dobra, nie.
Excavation complete. Equipment found.
Yy, ja już, no chociaż nie, może tam poogarniamy. Nie będzie się nam nudzić. O no, o. O, teraz znowu się zaczyna. Czekaj, o, domestos. Lol. A nie, bo ten, dobra. O, żeż w nosa jeża.
Ginąć mnie tu. O, idzie pulpecik.
The scanner has picked up a target. Go to the dig site.
Jest pulpet, jest. No, polimery, no. Znowu polimery, nie no, kredyty. No idź tu, tuś mnie nie denerwuj. O. Człowieku tu. Człowieku, wytrzymaj się z nim. Gdzie jak ja zaraz pyknę. Pyk, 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 pyk. Jop.
Excavator is ready to go.
Oni wszystko chyba muszą niszczyć, co napotkałem na swojej drodze.
Keep it powered and protected from enemy fire.
Zostawcie moje zboże! Zostawić moje zboże. Zostawcie moje. Zostaw pan moje zboże, tawaranie tępy! Moje zboże! Już nie żyjecie, to za moje zboże. No nie, to maszyna do zabijania. Ja wam dam tutaj. Patrzcie, jak ja was wolne kawarany. Zostawcie moje zboże. Po co wam moje zboże? Idźcie no. Nie no. Korzeń kurde urodził się. No nie. Oni, oni właśnie powinni ginąć cały czas. Ginąć. A resztę tylko tu obronimy i... No nie, mogę już im pozwolić na to, bo jeszcze cztery sekundy do wydobycia. trzy, dwa, jeden, jolo.
Look what we just uncovered.
O! O! O ja, wieża... Wieża trzy sabotaż. Bez kitu.
Excavator deployed.
Ja se chyba za chwilę zagram.
Protect the unit while it extracts the artifact.
Dostałem klucz. Do pustki. Nagle mi zaczęły drop, dropić potrzebne klucze. Ale czwórki to nie wafla. No gdzie?
Tu powinna być już ewakuacja, nie? O matko, gdzie? Ja nie chcę tutaj pilnować.
Excavator deployed. Protect the unit while it extracts the artifact.
Fajnie. Bo tutaj są jakieś... Ewakuacja, nie? Ewakuacja, musi być ewakuacja.
The excavator has lost power.
Jest.
Find another cell.
Co mnie to obchodzi?
An artifact has been located.
Teraz to...
Proceed to the dig site.
O matko. Serio, daleko do tej ewakuacji, czy nie? Dobra, chyba już nie, jak pójdziemy do ewakuacji, to chyba będziemy kończyć. Matko, no co tutaj Częstochowa jest? No. Fajnie, zdobyliśmy pakiety polimerów. Nie tyle ile chcieliśmy, ale jakoś... O, ile dwa... No fajnie, dziesięć tysięcy dodatkowych kredytów, uzyskane kredyty. Wieża trzy sobo... sabotaż, ty. Fajnie, fajnie. Ja sobie jeszcze popatrzę, czy mi czasami nie zniknął ten klucz. Bo już ja mam takie lagi, że... Yy, tak. Wieża trzy sabotaż. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jest, wie... O Jezu! <laughs> O ja! Jo! Od trzydziestego do czterdziestego aż tak? <laughs> Źle? Dobra, nie wiem, czekajcie, bo tu mamy ma zadanie. Czy gdzie to? Twierdzenie Limbo. Siema Adolf! Czekajcie, bo tutaj nie wiem, po co mi ten Kronus. O, w ogóle zapomniałem o tym. No. Chyba coś. Yy, tak, jeszcze trochę tych yy, pakietów polimeru. I słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, więc na razie cześć, pa.